dwudziestego siódmego stycznia minęło sześćdziesiąt siedem lat od wyzwolenia niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego i zagłady Auschwitz. W tym roku obchodzimy także siedemdziesiątą rocznicę rozpoczęcia masowej zagłady Żydów w komorach gazowych Birkenau. Podczas tegorocznych uroczystości rocznicowych zaprezentowano unikatowy relikt, jedyne zachowane drzwi komory gazowej pochodzące z Birkenau. W obchodach rocznicy wyzwolenia wzięło udział kilkudziesięcioro byłych więźniów Auschwitz, a także przedstawiciele polskiego rządu i parlamentu, korpusu dyplomatycznego i duchowieństwa, społeczność oraz władze regionalne i lokalne, pracownicy Miejsca Pamięci Auschwitz, zaproszeni goście i wszyscy pragnący uczcić pamięć ofiar niemieckich nazistów. Honorowy patronat nad uroczystością objął prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski. Pierwsza część uroczystości odbyła się w Oświęcimskim Centrum Kultury.
To ja pamiętam, że miałam taki talerz z metalu, że stałam w kolejce, żeby dostać tą zupę. Zawsze czekałam, żeby mi nie dać tylko samą wodę, tylko tak z dołu, żeby może było tam coś więcej. Miałam takie manie, że zawsze prosiłam pierwszy kawałek chleba, znaczy szukałam ten pierwszy kawałek chleba albo ten ostatni. Myślałam, że tam jest więcej chleba jak w każdej innej kromce.
Już nigdy nie wyzwolimy się od brzemienia Auschwitz. dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku obóz Auschwitz-Birkenau przestał bowiem istnieć jako zbrodnicza niemiecka fabryka śmierci, a zaczął jako wieczny wyrzut sumienia całej ludzkości.
Oto jedyne zachowane drzwi od komory gazowej Birkenau. Te drzwi na zawsze oddzieliły świat żywych i świat mordowanych. Dlatego, widząc je, nikt z nas nie czuje się komfortowo. Patrząc, zbliżamy się do granic tego, co można doświadczyć i zrozumieć z tej ich strony.
Podczas ceremonii wszyscy obecni minutą ciszy oddali hołd zmarłemu w tym samym dniu Kazimierzowi Smoleniowi, byłemu więźniowi Auschwitz i dyrektorowi Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Druga część uroczystości miała miejsce pod pomnikiem ofiar obozu na terenie byłego Auschwitz dwa Birkenau. Rabini oraz duchowni różnych wyznań chrześcijańskich wspólnie odczytali psalm czterdziesty drugi z Księgi drugiej Psalmów, a uczestnicy złożyli znicze upamiętniające ofiary Auschwitz przy wszystkich tablicach pomnika, na których w dwudziestu dwóch językach zapisano tekst. Niechaj na wieki będzie krzykiem i przestrogą dla ludzkości to miejsce, w którym hitlerowcy wymordowali około półtora miliona mężczyzn, kobiet i dzieci, głównie Żydów z różnych krajów Europy.